Witajcie kochani, miło was widzieć znowu. Chciałbym wam trochę powiedzieć o sobie i dlaczego w ogóle zająłem się duchowością i o co mi chodzi w tym wszystkim. Jednym z powodów, dla których zainteresowałem się tym, co nazywa się duchowością, był problem cierpienia, a także brak szczęścia, nie jako emocji, lecz jako czegoś głębszego, czegoś, co nie dawało się odnaleźć w codzienności. Ale był też obraz, który mnie zatrzymał. Film przedstawiający wietnamskich mnichów buddyjskich dokonujących samospalenia w proteście przeciwko wojnie. Nie, nie był to tylko protest przeciwko zabijaniu Wietnamczyków. To był protest przeciwko temu, że ludzie zabijają się nawzajem, że zapomnieli, kim są. Widziałem mnicha oblanego benzyną, potem jego ciało zaczęło płonąć, a on siedział w pozycji medytacyjnej nieruchomo, aż do samego końca. Nie drgnął, nie krzyczał, nie próbował uciekać, tylko siedział w ciszy, w ogniu, w całkowitej obecności. Zszokowany zadałem sobie pytanie, jak to jest możliwe? Jak człowiek może wytrzymać coś tak okropnego, tak bolesnego w całkowitym bezruchu? Jaką siłę może mieć ludzki umysł, by to wytrzymać? I wtedy coś się we mnie otworzyło, nie jako odpowiedź, jako pytanie, które nie szukało już słów. Bo jeśli istnieje taka siła, to nie jest ona z tego świata, to nie jest siła ciała, to nie jest siła woli, to jest coś, co przekracza formę, co nie boi się bólu, bo nie utożsamia się z tym, co płonie. To był początek. Nie duchowości jako idei, ale jako rozpoznania, że istnieje coś, co nie da się zniszczyć, co nie krzyczy, co nie ucieka, co siedzi nawet w ogniu. Później pojawiła się idea medytacji i tak zwanego oświecenia. Krążyły pogłoski, że człowiek oświecony nie cierpi, że odbiera życie inaczej, że jego umysł funkcjonuje na zupełnie innym poziomie. To mnie pociągało. Zacząłem szukać.
Byłem w wielu grupach medytacyjnych, głównie buddyjskich. Próbowałem też magii, szamanizmu, studiowałem święte pisma. Słuchałem oświeconych mistrzów, którzy od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku licznie odwiedzali Polskę. A gdy pojawił się internet, słuchałem wykładów, szukałem wglądu, przebudzenia siebie. Ale popełniłem jeden zasadniczy błąd. Chciałem się oświecić. Chciałem mieć wgląd w siebie, nie rozumiejąc, że prawdziwy wgląd pojawia się dopiero wtedy, gdy zobaczy się, że to, co pragnie być oświecone, jest całkowitą iluzją, że to ja, które szuka, nie istnieje, że to ja, które chce się przebudzić, jest snem. To święty Mikołaj. Słuchałem mistrzów i nauczycieli, zapominając o najważniejszym, że jedyną osobą, której naprawdę trzeba słuchać, jest siebie. Nie tego ja, które chce być kimś, ale tego, co jest przed tym. Tego, co nie mówi, co czuje, co rozumie, co uświadamia sobie. Tego, co nie szuka, lecz wie. Kiedy to odkryłem, wszystko się zmieniło. Od tamtej pory przestrzegam przed ślepą wiarą w autorytety. Nie dlatego, że są fałszywi, ale dlatego, że prawdziwy nauczyciel to nie ten, który wygłasza oświecone wykłady. Prawdziwy nauczyciel to ten, którym, z którym wspólnie coś odkrywamy, który nie mówi wiem, ale siedzi obok i pyta widzisz? Powoli zacząłem widzieć jasno, co robią w naszym życiu podziały, jakie są szkodliwe, jak subtelnie, a czasem brutalnie oddzielają nas od siebie nawzajem i od siebie samych. Wtedy stało się dla mnie oczywiste, że religie dzielą ludzi, nie tylko przez doktrynę, ale przez to, że każą wierzyć w zewnętrznego Boga, zamiast rozpoznać obecność w sobie. Od niedawna nie jem mięsa, wyrzekłem się wszelkiej przemocy, tej zewnętrznej wobec innych, ale też tej wewnętrznej wobec siebie. Mam tu na myśli krytykowanie siebie, ocenianie, porównywanie. Przemoc nie zaczyna się od czynu, zaczyna się od myśli.
Dlatego, choć jestem przeciwny zabijaniu zwierząt, budzi we mnie głęboki protest sposób działania niektórych wegan czy wegetarian. Tu w Nowej Zelandii często stoją na ulicach z ekranami telewizorów, pokazując okrutną śmierć zwierząt. Być może po to, by wzbudzić poczucie winy u mięsożerców. Ale to właśnie w tym momencie tworzy się podział, a podział zawsze kreuje konflikt zewnętrzny i wewnętrzny. Mamy zewnętrznego Boga, któremu oddajemy cześć i chwałę, a z drugiej strony widzimy, jak wygląd świata, okrutne, bezsensowne śmierci, brutalność, konflikty zbrojne, próby dominacji nad innymi narodami, przemoc w imię idei, w imię racji, w imię Boga. I wtedy pytanie nie brzmi już, kto ma rację. Gnostycyzm nauczał, by szukać nieba w siebie, w sobie, nie tworzyć zewnętrznego bóstwa, bo kiedy powstaje zewnętrzny Bóg, rodzi się podział. Dwa odrębne byty. Ja, mały, zagubiony, który ma ślepo wierzyć, i on, wielki, wszechmogący, którego mam wielbić, który wie wszystko, a ja mam nie dociekać, nie pytać, tylko wierzyć i w swoim życiu podążać za przyjemnością, modlić się, by dał mi jej jak najwięcej. Żyć ślepym, posłusznym życiem. Do czego to doprowadziło, można zobaczyć bardzo klarownie. Wystarczy włączyć wiadomości, wyjść na ulicę, zobaczyć, jak tak zwani lewicowcy i prawicowcy zwalczają się nawzajem. Weganie walczą z mięsożercami. Promowane są ruchy i ideologie, które nie prowadzą do jedności, lecz do wzmocnienia podziałów. A podział zawsze rodzi konflikt zewnętrzny i wewnętrzny. Zorganizowana religia czci zewnętrznego Boga, tworzy hierarchię, zarządza wiernymi nie przez wgląd, lecz przez strach i ślepą wiarę. Gnostycy nie mieli hierarchii, byli wolni, nie kierował nimi głód władzy ani potrzeba dominacji. Na zewnętrznym planie przegrali, ale tylko po to, by wygrać wewnątrz tych, którzy prawdziwie poszukują Boga, którym sama wiara już nie wystarcza.
Bo prawdziwe rozpoznanie nie rodzi się z posłuszeństwa, rodzi się z ciszy, z odwagi, z dociekania, które nie boi się odpowiedzi. Chrystus powiedział: prawda was wyzwoli. W Ewangelii według świętego Jana, rozdział ósmy, werset trzydziesty drugi. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ewangelia Jana. To zdanie pada w kontekście nauczania o wolności duchowej. Jezus mówił je do tych, którzy mu uwierzyli, dodając wcześniej: jeżeli będziecie trwać w nauce mojej, będziecie prawdziwie moimi uczniami. To nie jest obietnica dla wierzących w sens dogmatyczny. To zaproszenie do rozpoznania. Prawda nie jest informacją, prawda jest rozpoznaniem w obecności, która wyzwala nie przez wiedzę, lecz przez zrozumienie. Królestwo jest tym, co jest w was i tym, co jest poza wami. Gdy poznacie samych siebie, wtedy będziecie poznani i zrozumiecie, że jesteście synami Ojca Żywego, a jeśli samych siebie nie poznacie, żyjecie w ubóstwie, jesteście tym ubóstwem. Ewangelia Tomasza, Logion trzy. A teraz pozwólcie, że pokażę wam swoje zrozumienie tego tekstu, co oznacza królestwo wewnątrz i na zewnątrz nas. Proszę teraz pomyślcie sobie jakieś proste słowa. Na przykład: ładny dzisiaj dzień mamy. Zatrzymajcie się na chwilę, powtórz, powtórzcie. Ładny dzisiaj dzień mamy. Zastanówcie się, gdzie następuje wiedzenie tych myśli, gdzie są rozpoznane, gdzie są wiedziane. Tak, wiem, zostaliśmy uwarunkowani, by myśleć, że nasze myśli powstają w głowie, ale nie pytam o miejsce tworzenia, tylko o przestrzeń, w której myśli są znane, wiedziane, uświadamiane. Zatrzymujcie się. Nie odpowiadajcie od razu. Poczujcie to.
Proszę, teraz dotknijcie czegoś palcami. Może to być poręcz waszego krzesła, blat stołu, cokolwiek. Poczujcie ten dotyk. Nie analizujcie go, po prostu poczujcie. Wiem, sensacje powstają pod palcami, ale moje pytanie brzmi, gdzie następuje wiedzenie tych sensacji? Gdzie pojawia się świadomość, że coś jest dotykane? Sprawdźcie to, dotknijcie. Gdzie jest wiedzenie tego? Czy nie dzieje się to w tej samej przestrzeni, w której rozpoznawane są wasze myśli? Ta sama przestrzeń wie, że myślicie, ta sama przestrzeń wie, że dotykacie. Nie ma dwóch świadomości, nie ma dwóch miejsc. Jest jedno pole obecności, które wie, bez wysiłku, bez słów, bez podziału. A teraz spójrzcie na jakiś obiekt w waszym otoczeniu. To może być cokolwiek. Filiżanka, roślina, kawałek papieru. Zatrzymajcie się na tym spojrzeniu. Tak, wiem. Zostaliśmy uwarunkowani, by mówić, że widzenie następuje przez oczy, a rozpoznanie przez mózg. Ale gdzie naprawdę pojawia się świadomość tego obrazu? Gdzie widzicie, że coś widzicie? Gdzie to jest wiedziane, znane? Pomyślcie przez chwilę. Coś wie o tym, co widzicie. Co to za medium? Co to za przestrzeń, w której następuje wiedzenie? Sprawdźcie, gdzie następuje to wiedzenie. Gdzieś nie jest to dokładnie ta sama przestrzeń, w której rozpoznawane są wasze myśli, w której są wiedziane, znane, w której czujecie dotyk. Nie spieszcie się z odpowiedzią. Nie szukajcie jej intelektualnie. Nie sugerujcie się niczym, moimi słowami. Ona musi być wasza. Nie jako teoria, jako rozpoznanie.
A teraz proszę, skupcie się na sensacjach dochodzących z waszego ciała. Może to być żołądek, mrowienie w stopach, pulsujące skronie. Zatrzymajcie się na chwilę. Nie analizujcie. Po prostu poczujcie. A teraz zadajcie sobie pytanie. Gdzie następuje wiedzenie tych cielesnych doznań? Gdzie one są znane? Gdzie pojawia się świadomość, że coś czujecie? Czyż nie dzieje się to w tym samym miejscu, w którym rozpoznawane są nasze myśli, obrazy, dźwięk, dotyk? W tej samej przestrzeni? Czy to wszystko, myśli, wizje, dźwięk, odczucia z ciała, nie jest znane w jednej przestrzeni, którą możemy nazwać świadomością? Jak myślicie? Bez jej istnienia, tej przestrzeni, nic nie byłoby rozpoznawane, znane, rozumiane. Nie byłoby dotyku, nie byłoby obrazu, nie byłoby myśli, nie byłoby niczego, co można byłoby nazwać doświadczeniem, rozumieniem, wiedzeniem, uświadomieniem sobie. Zwróćcie uwagę na tę przestrzeń. Jest niewidoczna, bez wymiaru, nie ma formy, nie ma koloru, nie ma kształtu, jest zupełnie bezgraniczna, ale bez niej nic nie byłoby znane. Czyż nie widzieliście, że wiedzenie tego, co dzieje się wewnątrz i na zewnątrz nas, odbywa się w tej samej przestrzeni? Nie chcę, byście zgadzali się ze mną ślepo. Sprawdźcie to sami. Jeszcze raz. Zaufajcie swojemu doświadczeniu, nie moim słowom czy sugestiom. A teraz popatrzcie na te wersety i dołączcie do nich swoje własne doświadczenie, wasze rozpoznanie. Posłuchajcie.
Królestwo jest tym, co jest w was i tym, co jest poza wami. Gdy poznacie samych siebie, wtedy będziecie poznani i zrozumiecie, że jesteście synami Ojca Żywego. Ale jeśli samych siebie nie poznacie, żyjecie w ubóstwie, jesteście tym ubóstwem. Ewangelia Tomasza, Logion trzy. Nie szukajcie znaczenia w tych słowach. Zobaczcie, czy to, co one wskazują, już w was oddycha. Nie w teorii, nie w wierzeniu, w bezpośrednim doświadczeniu teraz. A teraz proszę, zwróćcie uwagę na ten werset z Ewangelii Tomasza. Jeśli uczynisz myśli uczucia jednym, posiądziesz moc. A gdy powiesz górze przesuń się, góra się przesunie. Ewangelia Tomasza, Logion sto sześć. Nie chodzi tu o siłę fizyczną ani cud. To wskazanie, że prawdziwa moc rodzi się z jedności wewnętrznej, gdy to, co myślimy, nie przeczy temu, co czujemy, gdy nie ma już rozdarcia, wątpliwości, sprzeczności. Wtedy pojawia się moc, która nie pochodzi z tego centrum, ego, lecz z obecności, z bezpośredniego doświadczania tu i teraz. Zwróćcie uwagę na to, że kiedy czujecie złość i nie opieracie się temu uczuciu, stajecie się jednym z tym, co jest. Złość spala się natychmiast, przestaje istnieć, bo nie ma już konfliktu, nie ma uczucia złości i tego, kto je odczuwa. Jest tylko złość i w ułamku sekundy znika, bo nie ma oporu. Zauważcie to. Tam, gdzie nie ma dwoistości, nie ma konfliktu. Ani wewnątrz was, ani na zewnątrz. To może być jedno z największych waszych odkryć. Nie moich. To jest wasze. Ja nic z tym nie mam wspólnego. To jest wasze. A teraz zwróćmy uwagę na inną tradycję, ale to samo doświadczenie. Mówię tu o sufizmie.
Sufizm to mistyczna ścieżka islamu, skupiona nie na dogmatach, lecz na bezpośrednim doświadczeniu Boga. Sufi nie szukają Boga w zewnętrznych rytuałach, lecz w sercu, w miłości, w obecności. Ich praktyka to rozpuszczenie ego, kontemplacja, taniec, poezja, cisza. Wszystko, co prowadzi do jedności z Boskim. W sufizmie mówi się Allahu fi kulli shay'in. Bóg jest we wszystkim. To nie jest nauka, to jest rozpoznanie, które pojawia się także w innych tradycjach. W Ewangelii Tomasza królestwo jest w tym, co jest w, na, w was i tym, co jest poza wami. W naukach taoistycznych Tao jest w rzeczach i poza nimi. W Upaniszadach ty jesteś tym. Różne języki, różne symbole, ale to samo widzenie, to samo milczące zrozumienie, że nie ma nic poza jednym. A teraz proszę, zadajcie sobie pytanie, komu zależy na tym, byśmy wierzyli w zewnętrznego, materialistycznego Boga? Kto nas dzieli, kiedy łączy nas ta sama świadomość i to samo zrozumienie, to samo pragnienie radości, szczęścia. Zawsze podążajcie drogą serca, bo tam jest prawda, nie w dogmatach, nie w cudzych słowach. Doświadczenie i zrozumienie są najlepszym nauczycielem. Nie święci, nie święte pisma, nie osławieni mędrcy. Wasze zrozumienie jest na pierwszym miejscu. Jeśli znajdę materiał wideo z wietnamskim mnichem dokonującym samospalenia w geście protestu obecności ciszy, to podam link w opisie odcinka. Jeśli znajdę, jeśli YouTube nie usunął. Wiem, że był kiedyś. A teraz, kochani, jak zwykle proszę, bądźcie szczęśliwi, radujcie się i dziękuję Wam za Waszą obecność. Z całego serca bardzo dziękuję.